Zobaczcie, Bogdana Budapeszt siada do mnie. Obciaty. szesnasta sztuka by była. Jest. Nie ciesz się, chamie, jeszcze nie zakręciłeś. No proszę, ale go kurde już ganiają świnie. Jest w niedzielę szesnasta sztuka, proszę państwa. Pozdrawiam, trzymajcie się i czekamy na film Huberta z niecierpliwością. Darka nie usiadły. Tu winer i ciemny był. U Darka. A, umieszczę się. Proszę państwa, już mówię. Coś odbiło tutaj? Sąsiedzi mi podganiują, bo z roboty wróciłem. Prawie by mieli ścinę. W sumie może dwa te shorty wyrzucę, zobaczymy. Ale zaraz. Takiego to stada jeszcze nie widziałem. I kręcą nad moją budą. Obcy lot. Jak to w gołębiarskim fachu sąsiad spędził, chciał złapać, a stracił. He, he, he. No bieda, bieda, bo to ma trzy pióra do spierzenia z lotów i barki tam, znaczy barków i tego drugiego rzędu. No bieda, ale dwudziesty czwarty rok, samiczka. Już się na rzęsistka od razu podałem, żeby, żeby po prostu, no widać, że taka zabiedzona troszkę. szesnasta sztuka w marcu, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!